Witam widzowie, jesteśmy z Dorianem na moim serwerze. No, mam żelazny set, który dzisiaj zrobiłem, już tak się nie zliczył, dobra, gdzie on jest? Domu.
No witam. Nie, no bo właśnie się pytam o to drzewo. Z czego te, te okrąglaki są? Tylko jądro wezmę.
Co taki miły jesteś?
No nie mają kurwa takich, żeby odkurowali.
K, że widzą I B. Czekaj, pokażę widzom I P.
No altankę to z sosny, ale to nie chodzi mi o krokwie, o łaty, tylko mi chodzi o te okrąglaki.
E, o, to mój serwer, a to i wiktorano kropka aternos kropka me.
No to właśnie, ja wiem, o co chodzi, no.
No i tutaj, no i potem nie zawsze działa.
Ja wiem, o co chodzi, tylko, tylko dlatego się pytam, z czego ty to chcesz. Bo nie łaty, tylko pytam się, kurwa, z ciekawości.
Uważaj, Wiktorek, nie wlej. Nikolka, pij.
Ja nie chcę na razie pić.
A nie chcesz murowanych?
Tak.
No. A teraz są takie właśnie fajne te.
Pa, pa.